Andy!
Ale ja też mam wszystkiego dość. Czego nie zrobię źle, czego nie ruszę źle. I tylko w kółko słyszę, że mąż przyjaciółki jest bardziej czuły, mąż innej bardziej zaradny. Dostaję po łbie, jakby wszystko na świecie, co złe, było przeze mnie.
Jestem penisem. A że twoim, to zasługuje na szacunek. Choćby odrobinę szacunku.
Opowiadaj. Co zobaczyłeś?
Dziurę! W prezerwatywie.
Co?
No tak, nie była duża, ale wystarczająca, żeby chłopaki od razu się przecisnęli. Stare ogary poszły w las.
Zaraz, co, zaraz, zaraz, co, ja nie jestem na to gotowy, ja nic o tym nie wiem, nie jestem na to gotowy!
Mógłbyś tyle nie gadać, tylko mi pomóc?
Co to w ogóle jest?
Jak to co? Dziecko.
Chyba po sterydach.
Kiedy ją dmuchałeś? Jakaś taka...
Jaka?
Niedodmuchana.
Wystarczająco.
Andy, niedodmuchana kobieta to zła kobieta.
Cześć, mała. Chciałabyś się bujnąć moją nową wypasioną bryką?
Do kogo?
Co do kogo?
Do kogo z taką gadką?
To bez sensu!
A w drugim narożniku, ważący o wiele więcej niż powinien, pretendent do tytułu ojca, Andy! Andy.
A kto nie wypije, tego we dwa kije. Łopo, copo, łopo, copo, tego we dwa kije. Pije Kuba do Jaku. Zobacz, zasnęła.